Jakoś kiedy pozbywaliśmy się tamtego ciała, nie byłeś taki męczący.
Nie wiem, o czym mówisz.
Vermont Jones, czy możemy porozmawiać o Didi gdzieś, gdzie jest nieco spokojniej?
Czy ma pan może jakieś podejrzenia, dlaczego Daniel Demmott mógł z własnej woli opuścić pana mieszkanie?
Kraken.
Byłem u żony Demota.
Ja wiem, gdzie tata pracował.
Okazuje się, że Demmott miał też syna.
Tak, był tajnym agentem. Słyszałem groźby przez telefon.
Hickory wprowadzi się tu na czas do rozwiązania sprawy.
Szyfr. Używa szyfru. Mam. Kurwa mać.
Co tu robisz?
Myślę, że może ci na tym zależeć. Pierwsze słowo w dzienniku Hickory'ego to twoje nazwisko, Mimis.
Będziesz nadal łamał jego szyfr, ale wyniki będą trafiały tylko i wyłącznie do mnie.
Demmott nie żyje.
Daniel Demmott nie żyje.
Zabójcą Daniela Demota jest Jack Hickory.
I promised you this, if you shut those weary eyes. You know it won't take long. It's been a bad day that's best left behind. You better lie still, I won't let you out my sight. Won't let the night creep in and come and claim you as one of its own. Hush your mouth, child, there's so much you've seen requires explaining. Hush your mouth now, all those questions, questions wear me thin. And I don't know what the answer is. And I don't know what the answer is. And I don't know what the answer is to settle you down.
Co ty wygadujesz, Basket? Czy ty postradałeś ten swój pieprzony rozum? Jezu Chryste, posłuchaj najpierw Hickory'ego, potem mnie i na końcu siebie. My jesteśmy tu od znalezienia sprawcy, a nie od obrzucania się nawzajem oskarżeniami.
Mam na to dowody, Hickory.
Zamknij się, Basket, nie pozwolę!
Cisza!
To jakieś cholerne nieporozumienie. Dajmy sobie prawo głosu.
Hickory zabił Demota. Wsypał go ten sam gang narkotykowy, który inwigilował Demot. Prawdopodobnie szukali człowieka, który odda im pieniądze. Aresztowali go, bo takim było łatwiej. Być może Hickory był dłużny dealerom, dlatego znalazł sobie kozła ofiarnego. Gdyby nie to, to on teraz wąchałby kwiatki od spodu.
Przecież to idiotyczne. Czy ja dobrze rozumiem, że oskarżasz go o kupowanie i obranie narkotyków?
<laughs> Oczywiście, byłem u tutejszych dealerów i dowiedziałem się, że u nich kupuje jakiś detektyw.
To cholerny nonsens.
Chwila. Chwila, Mimins. Daj mu to udowodnić.
Chcecie dowodów? Proszę bardzo. Pierwszego dnia kazałeś nam pójść do lasu. Zobaczyliśmy kogoś. Ktoś nas śledził. Próbowaliśmy go dogonić, ale nam uciekł. Wtedy zadzwoniłem do ciebie. Pamiętasz, o co cię wtedy spytałem, Keaton?
Czy był wtedy w bazie?
I co wtedy odpowiedziałeś?
Że go nie było, ale co to w ogóle ma wspólnego z całą sprawą i śmiercią Demota?
Dobrze. Filip, powiedz wszystkim tutaj zgromadzonym, z kim nam obu skojarzyła się postać z lasu.
Nie jestem teraz tego taki pewien. Kiedy byliśmy w lesie, wydawało mi się, że to był Hickory, ale to była scena pod wpływem emocji. Poza tym, kiedy go wziąłem na stronę, po drugiej odprawie powiedział mi, że go tam nie było.
A jak myślisz, co ci miał odpowiedzieć? Przecież był podejrzany, przecież jest teraz podejrzany. Jezu Chryste, Filip, naprawdę?
Ten las to nie jest żaden zastrany argument. Basket i Newman. Natychmiast do roboty. Ja jeszcze tu chwilę zostanę. Chciałbym tą chwilę zostać z Hikorym. Już!
Znajdę na to dowody, znajdę na to dowody, że to on go zabił. Dziennik. Mam już samogłoski A, E, I. Spółgłoski to M, N, S, T. Mam samogłoskę E oraz spółgłoski S i T.
E, S, T, J. Kod jest tak skonfigurowany, że jedna z liter jest automatycznie tą, która oznacza J. Można jeszcze brać pod uwagę słowa test i gest, ale biorąc pod uwagę gramatyczny sens całego zdania, pozostańmy przy jest. Robi się ciekawie. Mamy samogłoskę E. Mamy spółgłoskę T. Mamy też spółgłoskę M. Czy mamy spółgłoskę K? Nie mamy. W tym wypadku jest mało możliwości, ponieważ mało jest rzeczowników w przypadku narzędnika, którego końcówka brzmi etem. Tak naprawdę końcówka m to forma przypadku, więc połowa wyrazu to et. Ile jest powszechnych wyrazów czteroliterowych, które kończą się na et? Jedyną możliwością, która przychodzi od razu do głowy, to kret. Mimins jest kretem. Interesujące. Przeterminowane. Z czym ty możesz się łączyć? Mimins Hickory. Mimins Demott? Mimins tym się na odprawie nie chwalił. Mimins Demott.
12 czerwca 2004 roku doszło do nieoczekiwanej tragedii. Do strzeżonego budynku mieszkalnego na ulicy, którejś tam wkradła się grupka muzułmańskich terrorystów, grożąc, że wysadzi budynek razem ze wszystkimi jego mieszkańcami, tam się wówczas znajdującymi. Została wezwana ekipa policji, której przewodził doświadczony i powszechnie lubiany porucznik Daniel Demmott, lat 24. Niestety po 2 godzinach zażartych negocjacji terroryści bez ostrzeżenia odpalili ładunek wybuchowy, który umieścili w budynku. W oszałamiającej eksplozji zginęło 18 osób, a kolejne 5 zginęło w wyniku pożaru. Podczas tej tragedii zginęła również znana osoba publiczna, założycielka akcji charytatywnej na rzecz upośledzonych dzieci nazywanej Help Each Different, Clarice Mimins. Siostra Mimisa? Nekrolog. Odeszła znana, kochana, szanowana Mimis Clarice, lat 22. Założycielka fundacji charytatywnej, która miała pomagać upośledzonym dzieciom Help Each Different. Ukochana córka Mimis Edwarda i Mimis Samanty. Niezapomniana, służąca przyjacielską radą siostra Mimis Kitona. Bingo. Mam cię, Mimis. Mimis, Mimis, czy ty byłeś 12 czerwca 9 lat temu powołany do tej akcji? Zdjęcie, artykuł, nekrolog. Demott. Mam cię, Mimis. Co ty chciałeś przekazać, Hickory? O co chodzi, Filipie?
Hickory, Jack, chciałbym, żebyś do końca wyjaśnienia tego gówna został w bazie. Możesz to dla mnie zrobić?
Nie.
Idę zadzwonić. Halo, co jest? Co jest z naszą umową? Co? Nie, nie, nie. Tak, Chryste, tak. Dzisiaj miałeś to zrobić. Tak. Dzisiaj. Nie, nie, nie będę robił nic dopóki... No. Świetnie, że chociaż raz się rozumiemy.
Kto to jest?
Witam.
Lepiej szybko.
Demott i gang. Co możesz mi o tym powiedzieć?
A dokładniej?
Zastanawiałem się, czy jeżeli Demott coś by przeskrobał, to czy jego gang dałby radę sam go znaleźć?
Nie ma takiej opcji. Chyba, że ktoś chciałby go wsypać, ale kto by go wsypał?
Basket?
Przy telefonie.
Hikorego nie ma w bazie.
Co?
Co jest? Co jest, kolego?
Spokojnie. Mój znajomy jest tylko nieco nerwowy ostatnimi czasy.
Jakim cudem?
Uspokój się, nie jestem takim cholernym nazistą jak ty. Nie miałem prawa go zatrzymać w bazie, więc po prostu poprosiłem, żeby został do czasu wyjaśnienia całego tego gówna.
Co żeś zrobił?
Przypomnij sobie, że rozmawiasz właśnie ze swoim przełożonym, Basket. Poza tym nie dzwoniłem do ciebie tylko po to, żeby ci przekazać to o Hikorym.
Co znowu?
I to mnie poważnie podkurwiło. Ktoś grzebał w jego rzeczach. Sam mi o tym powiedział. Wiesz coś o tym?
Dobra, Keaton, przestań pieprzyć.
Ten jedyny raz się zgodzę. Spotkajmy się gdzieś. Chciałbym dowiedzieć się, co nowego masz z jego dziennika.
Sam nie wiem. Myślisz, że to będzie bezpieczne?
Zależy mi na tym.
Dobra, ale mi też na czymś zależy. Powiedz mi, czy Newman podejrzewa o cokolwiek Hikorego.
Przed bazą.
17 października, 13. Zrobiło się nieprzyjemnie. Dopiero co ten szczyl Basket oskarżył mnie o zabójstwo Demota, a teraz to.
Są jakieś wieści ze świata, Clifford? Clifford!
Jebany Clifford.
Słuchaj, stary, nie mogę ci już nic więcej pomóc.
Co?
Naprawdę cholernie ryzykuję, gadając nawet teraz z tobą.
Co ty pieprzysz, Clifford?
Szukałem cię, gościu, już po...
Cholernie nieprzyjemnie.
Szukałem cię, gościu, już po tobie.
Zrobię się cicho, jeżeli nie chcesz, żeby ktoś cię usłyszał. Więcej! Powiedz mi więcej!
Sorry, stary, naprawdę nie mogę.
Więcej!
Szukają cię, gościu, przysięgam.
To już wiem, więcej!
Wzbudzasz ich podejrzenia, mówią, że za często u mnie kupujesz towar, a za dużo płacisz.
Kto mówi?
Nie wiem, to jakaś cholerna poczta pantoflowa.
Więcej!
Stary, przysięgam.
Więcej!
Kraken. Mówi się o Krakenie, że chce ciebie znaleźć. Nic więcej, nie.
Kraken. Facet pojawia się i znika, ale wciąż jest gdzieś tam pod taflą wody, która póki co jest spokojna. Póki co. Już widać na niej pierwsze zaburzenia. Wyczuwam sztorm.
Co jest? Co jest, kolego?
Spokojnie. Mój znajomy jest tylko nieco nerwowy ostatnimi czasy. No to co mi powiesz jeszcze ciekawego na temat Demota, gangu?
Nic ci już więcej nie powiem.
Co jest? Za mało się umówiliśmy?
Nie, nie, to nie tego wina. Ja po prostu już nic więcej nie wiem. Ale znam kogoś. Znam kogoś, kto wie więcej. Mężczyzna. Powie ci więcej, jeśli nie masz uprzedzenia do homosiów. No i jeśli się odpowiednio wykosztujesz.
Z tym nie będzie problemu. A więc, któż to taki?
Z imienia i nazwiska nie znam, ale
Spokojnie, mów dalej.
wiem, gdzie mieszka.
Jak tam z tymi badaniami?
Coś tam mam.
A więc?
A więc dokładnie dwa słowa. Pamiętaj, Mimi, że rozszyfrowanie kompletnie obcego kodu nie jest takie proste.
Nie baw się ze mną w basket, bo nie jestem twoim kumplem.
Jest czysty.
To są te słowa. Mimnis jest czysty.
Dokładnie tak.
Dobra robota. Pracuj dalej.
Dalej?
Dalej, dalej. Powiedzmy...
Jakieś szczególne warunki?
Nie, nadal te same. Tylko Newmanowi ani mru, bo Hikorego jakoś się nie boję.
I słusznie.
Mogę też objąć się jakoś opieką w razie nieprzewidzianych komplikacji.
Porządną opieką.
Immanuel Biscuit, były partner Hickory'ego w pracy. Ładna dziś pogoda.
Dlaczego chciałeś się ze mną spotkać?
Pogawędzić.
Ta, pogawędzić. Tacy jak ty nigdy nie dzwonią na prywatny numer, żeby pogawędzić. Tacy jak ty dzwonią na prywatny numer, bo czegoś potrzebują. Policja, agencje wywiadowcze, biura detektywistyczne. A raczej policyjne wydziały, które zajmują się nieco delikatniejszymi sprawami, bo ich opasłe dupska by je zmiażdżyły. Mam rację? Powtórzę. Czego chcesz?
Już mówiłem. Pogawędzić nieco.
Ach tak, pogawędzić. O kim chciałbyś pogawędzić, panie detektywie? A raczej o kim chciałbyś pogawędzić na stronie?
O innym detektywie, Jacku Hickorym. Był pan jego partnerem przez dłuższy okres czasu. Mam rację?
O nim. Naucz się. To on był moim partnerem, nie ja jego. Co chciałbyś wiedzieć?
Przede wszystkim coś ciekawego. Czy mógłbyś mi coś takiego zdradzić?
Zerknij do lasu niedaleko wiaduktu. Coś ciekawego, coś ciekawego o tym zwyrodniałym dziwaku. Słyszałeś może ostatnio o nieco obrzydliwych aferach?
Coś więcej?
Dzieci i zwyrodnialstwo.
Porywacz pedofil.
Rozumiesz, co mam na myśli?
Dzieci, zwyrodnialstwo, Hickory. Zwyrodnialec. Ale co do tego ma las?
Chciałeś wiedzieć coś ciekawego, więc mówię, co słyszałem.
Odnośnie.
Syn Daniela Demmotta. Przyjaźni się z jego rodziną. Słyszałem ostatnio, że z synem Demmotta rozmawiał nie kto inny jak Jack.
Las. Hickory czegoś tu szukał albo pilnował. Piwo, butelka po piwie. Prezerwatywa. Kurwa. Samotna karta SIM. Czyżby od znalezionego telefonu?
Basket, nie wiesz może nic o...
Poczekaj chwilę, Keaton. Co robisz przy moim komputerze?
There is no grace in Act 5. Nerves, insect-like twitch and involuntary bowel movements and confusion. A snail in salt doesn't fall asleep with a half smile, like grandma from the after-school special. It twists and contorts, it jerks and drives for some time like a living severed limb on fire. All the people who taught me card tricks are dying. I've been trying to gank my pop-pop's good looks from old snapshots, and all the people who taught me card tricks are dying. I've been trying to steal my grandfather's handsome from old photographs. Even if the world is saved and the couples kiss before the credits list, there will be more than a lifetime of death in the scrambled signal snow that's left when the blackened tape.